Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Ja się nazywam Adam Wróbel i w Morita Laser Academy zajmuję się leczeniem endodontycznym. I właśnie dzisiaj chciałbym Państwa zaprosić na pierwszy z cyklu webinarów, w którym opowiem pokrótce podstawy, jak w ogóle zabrać się do lasera w codziennej praktyce endodontycznej. A więc zaczynajmy. Zakup lasera jest rzeczą, którą dokonujemy dopiero wtedy, kiedy mamy już gabinet w pełni wyposażony do leczenia kanałowego. Kiedy jesteśmy zaznajomieni z technikami opracowania kanałów, obturacji oraz irygacji, ponieważ jeżeli nie, no to najpierw musimy się zabrać za podstawowe sprawy, ponieważ laser jest rzeczą uzupełniającą do cyklu postępowania podczas leczenia kanałowego, jest rzeczą dodatkową, a wszystkie pozostałe techniki oraz stopnie musimy po prostu poznać wcześniej. Do tego powinniśmy posiadać gabinet w pełni wyposażony do takiego leczenia kanałowego, ponieważ jeżeli na przykład nie posiadamy w naszym gabinecie mikroskopu, to dużo lepszym zakupem byłby właśnie zakup mikroskopu, a nie lasera. Natomiast jeżeli nasz gabinet jest już w pełni wyposażony, to wtedy możemy się właśnie zastanowić nad takim zakupem, ponieważ on może nie tyle spowoduje, że nasza praca będzie bardziej wydajna, co odsetek powodzenia w naszym leczeniu kanałowym będzie większy. No i zaczniemy teraz. Jak jeszcze nie byłem stomatologiem, czyli wtedy, kiedy ekrany komputerów jeszcze nie były panoramiczne, no to wydawało mi się, że lasery właśnie o tak będą wyglądać i że będą służyły do strzelania. Natomiast oczywiście, jako jeszcze wtedy niezbyt doświadczony gość, nie wiedziałem, że takie lasery są popularnie stosowane na przykład w czytnikach CD i DVD. No a teraz w codziennej naszej praktyce mogą być również stosowane w leczeniu kanałowym i nie tylko, ale jako że ja właśnie zajmuję się leczeniem kanałowym, to opowiem Wam tylko, jak używać ich do leczenia kanałowego, ale oczywiście nadają się również do wielu innych gałęzi stomatologii.
Laserów, których używamy w endodoncji, jest laser erbowo-jagowy, diodowy, neodymowo-jagowy, czasami laser CO2, ale ja Wam dzisiaj opowiem o tych dwóch pierwszych, tak? Czyli o laserze erbowo-jagowym oraz o laserze diodowym. Laser erbowo-jagowy w endodoncji wykorzystywany jest głównie do aktywacji środków płuczących, tak? Czyli używamy go do tego, aby wzbudzić falę akustyczną i wpuścić ją w środek płuczący, aby ona po prostu spowodowała kawitację. Długość fali takiego lasera to jest 2940 nanometrów i tak naprawdę kolor światła tego lasera jest niewidzialny. Jak będziecie widzieć to, jak ten laser działa, to to czerwone światełko to tak naprawdę jest tylko wiązka pilotująca, to nie jest sama główna wiązka laserowa. No i tutaj już Wam puszczam taki laser w akcji. Ok, i co nam daje właśnie takie używanie tego lasera? Po pierwsze, lepszą penetrację środków płuczących. Oczywiście nie rezygnujemy z pozostałych sposobów aktywacji, tak? Wiązka laserowa jest dodatkowa. Oczywiście możemy zmniejszyć ilość aktywacji ultradźwiękowej na rzecz aktywacji laserowej, ale z niczego nie powinniśmy rezygnować. No i taki laser powoduje efekt kawitacji, o których Wam później powiem. Oczywiście, jeżeli mamy jakieś zębiniaki w komorze lub komorę, w której znajduje się jakiś środek, który został założony podczas pierwotnego leczenia kanałowego, wtedy kiedy robimy powtórne, to taką falą uderzeniową z tym środkiem płuczącym jest bardzo łatwo go usunąć i dużo łatwiej odnaleźć nam ujścia kanałów przy użyciu takiego właśnie promieniowania, a może nawet raczej fali laserowej. I ta cała kawitacja, tak, to jest gwałtowne przejście fazowe z fazy ciekłej do fazy gazowej. I tak w codziennym życiu możemy to zaobserwować na przykład przy śrubie okrętowej lub jakiejś łodzi, wtedy kiedy pod wodą mamy tą śrubę, tam powietrza nie ma, a podczas pracy tej śruby takie bąbelki powietrza się pojawiają, tak? Czyli tak jakby pod wpływem zmniejszonego ciśnienia woda przechodzi w stan gazowy. No i to samo, do tego samego dochodzi z naszym środkiem płuczącym wewnątrz kanału. A kiedy podczas leczenia kanałowego lepiej nie używać właśnie laserowej aktywacji? Wtedy na przykład, kiedy mamy niedokończoną apeksyfikację lub szeroki wierzchołek, ponieważ nasza fala uderzeniowa jest skierowana w kierunku wierzchołka i wtedy, kiedy on jest szeroki, dojdzie po prostu do skrwawienia tego wierzchołka i będziemy mieć krwisty wysięg z kanału. Wtedy lepiej zastosować inne metody lub wtedy, kiedy mamy w zębie obecne perforacje, które są zamknięte na przykład materiałem MTA, ponieważ laser spowoduje wypłukanie tego MTA z tej perforacji i powstanie ona tak jakby na nowo. No i jakich końcóweczek będziemy używać przy leczeniu kanałowym do naszego lasera Morita? Są trzy końcówki do leczenia kanałowego. Końcówka R200, R300 i R600. W znacznej większości przypadków sprawdza się końcówka R300. Tak? To jest końcówka, która ma średnicę taką jak pilnik 30, tak? Czyli 0,3 mm. Jest ona długa i możemy nią dojść praktycznie do wierzchołka. Oczywiście nie powinniśmy wprowadzać tej końcówki do samego wierzchołka, tylko jakieś 2-3 mm od niego, aby właśnie spowodować skrwawienia tego wierzchołka. Końcówki R200 używamy tylko w węższych kanałach, natomiast końcówki R600 używam wtedy, kiedy kanał nie jest drożny, tak? Bo końcówka R600 daje większą moc uderzeniową, no i wtedy, kiedy kanał byłby drożny, doszłoby szybciej do rozkrwawienia wierzchołka. Natomiast wtedy, kiedy jest niedrożny, możemy sobie użyć tej końcówki R600. Przy standardowym leczeniu kanałowym końcówka R300 jest jak najbardziej w porządku i przy niepowikłanym leczeniu, wtedy kiedy nie mamy żadnych problemów, do skrwawienia tego wierzchołka praktycznie nie dochodzi.
No i jakie mamy tutaj ustawienia tego lasera, czyli jak go ustawić do leczenia kanałowego. Po pierwsze, ustawiamy częstotliwość na 20 pps-ów. PPS-y to są pulsy na sekundę, czyli tak naprawdę herce, tak? Czyli te cyknięcia, które słyszeliście podczas pracy lasera, odbywają się 20 razy na sekundę. 30 milijuli to jest oczywiście moc wiązki. No i tutaj jest bardzo ważna rzecz, woda i powietrze na zero, ponieważ przy zabiegach chirurgicznych albo periodontologicznych woda i powietrze są włączone do chłodzenia tkanek, tak? My w naszych tkankach, w których pracujemy, mamy środek płuczący. Jeżeli wodę i powietrze włączymy, to zostanie on wychlapany z komory i z kanału. Także woda i powietrze powinna być wyłączona. No i tutaj mamy jakiś przypadek leczenia kanałowego, w którym pomagał laser. No i czym charakteryzują się takie zęby? Zazwyczaj delta korzeniowa jest lepiej opracowana i lepiej wypełniona. Po prostu dochodzi do lepszej penetracji tych naszych środków płuczących w tą deltę korzeniową oraz w kanały boczne. Tutaj jakiś taki następny przypadek tego leczenia. Oczywiście mówimy o siódemce, nie o szóstce, tak? Ponieważ szóstka jest jeszcze do powtórnego leczenia. No i tutaj mamy taki bardzo ciekawy przypadek, czego raczej bez lasera, tutaj bez lasera bym sobie nie poradził. Jak widzicie po prawej stronie na zdjęciu już po leczeniu, udało mi się maszynowo opracować oba kanały bliższe, no do jakieś minus 3-4 mm od całej długości, pełnej długości roboczej. No a dalej albo stworzyłem stopień, albo były te kanały niedrożne. Natomiast poprzez długą pracę laserem udało mi się opracować te kanały bez użycia żadnego pilnika, tak? Tylko te kanały do tego miejsca, do którego opracowałem, zostały opracowane do rozmiaru 40 na 0,4, a dalej samym laserem doszedłem do wierzchołka i uszczelniaczem udało się te kanały wypełnić i wszystko skończyło się dobrze. Bez lasera prawdopodobnie no, czekałaby pacjentkę, bo to akurat była pacjentka, zabieg chirurgii okołowierzchołkowej. No i drugim laserem, który stosujemy w endodoncji, jest laser diodowy. Jest to tak jakby tylko dodatek do lasera erbowo-jagowego.
Do samej endodoncji bardziej przydatny jest laser erbowo-jagowy. Do pozostałych zabiegów nie zawsze, ale do endodoncji tak, ponieważ my w endodoncji tego lasera używamy tylko do biostymulacji laserowej, czyli do tak zwanego pada fotoaktywnej dezynfekcji. Zabiegiem okołoendodontycznym może być też koagulacja tkanek miękkich, czyli tak naprawdę albo wydłużenie tej laserowej korony klinicznej, zanim odbudujemy nasz ząb do pierwszej klasy, wtedy kiedy mamy ubytek klasy drugiej, lub też, nie wiem czy coś takiego kiedyś próbowaliście, jeżeli pacjent ma bardzo duży stan zapalny miazgi, a miazga jest obnażona, to wtedy można odkręcić taki laser trochę mocniej niż powinniśmy, tak? Bo w jamie ustnej można tylko odkręcić laser na 3 waty, tak gdzieś około 5, dotknąć tylko tej rozkrwawionej miazgi, wcisnąć sterownik na sekundę i ta miazga zaboli pacjenta na sekundę, ale zaraz całkowicie przestaje albo prawie całkowicie boleć, tak? Także możemy wspomóc ostry stan zapalny miazgi po prostu takim nagłym przypaleniem tej miazgi. Oczywiście ona musi być znieczulona i robimy tak tylko wtedy, kiedy pozostałe sposoby znieczulenia nie zadziałały, łącznie ze znieczuleniem domiazgowym, bo bez znieczulenia nie robimy takich rzeczy, ponieważ to pacjenta by wtedy zabolało bardzo, bardzo. No i tą fotoaktywną dezynfekcję wykonujemy poprzez wstrzyknięcie do kanałów fotouczulacza, którym w tym przypadku jest błękit toluidyny. To czym jest ten fotouczulacz, decyduje o tym długość fali, którą laser wytwarza. Ten laser, który mamy tutaj na obrazku, jest to laser firmy Lasotronics i on wytwarza falę biostymulującą o długości 635 nanometrów. No i tu mamy końcówkę do fotoaktywnej dezynfekcji. Tą końcówkę wkładamy do kanału po obecności w nim około minuty do dwóch tego właśnie fotouczulacza. Później suszymy taki kanał i tą końcówkę wkładamy na 30 sekund do każdego z kanałów. Kolejną tutaj funkcją takiego lasera, o której rzadko się mówi, jest działanie przeciwwymiotne. Jeżeli już nie możecie sobie w żaden sposób poradzić z odruchem wymiotnym pacjenta, możecie użyć takiego lasera na jego punkcie P6, który znajduje się 2 do 3 palcy od nadgarstka na tutaj wewnętrznej stronie ramienia. Tak, bierzemy nasz laser, wprowadzamy tam 3 do 4 joule na centymetr kwadratowy i tym sposobem tutaj odruch wymiotny jest zmniejszony na około 30 do 60 minut i tak naprawdę to działa. Często od moich kursantów słyszę pytanie, czy zakup takiego lasera się opłaca, bo jest to dosyć wysoki koszt, czy to się kiedykolwiek zwróci, czy jest to konieczne, aby mieć go w naszej praktyce. Oczywiście nie jest to konieczne, ale taki laser zwiększa prawdopodobieństwo o jakiś tam procent, że skuteczność naszego leczenia endodontycznego będzie bliska 100%. A jak to zrobić, przynajmniej według mnie, żeby ten laser wychodził nam na plus w ogólnym bilansie? Otóż trzeba go w codziennej praktyce stosować i używać na pacjentach, bo jeżeli będziecie go używać jako podstawkę pod kawę, pod nóżek lub wieszak na kurtkę, wtedy na 100% Wam się nie będzie opłacać i na 100% się nie zwróci. Tylko codzienne jego używanie i zbilansowanie jego kosztu w cenach naszej usługi może spowodować, że będzie on rzeczą rentowną. I oczywiście powinniście pamiętać, że zawsze przy pracy z urządzeniami laserowymi należy nosić okulary ochronne, ponieważ laser, jeżeli dostanie Wam się bezpośrednio do oka, może ją uszkodzić. I pamiętajcie, że każda częstotliwość lasera ma inne okulary ochronne, to też zakładajcie te, które potrzeba. Dla pacjentów jest zazwyczaj mniej par okularów, ponieważ są one bardziej pochłanialne, tak? Pochłaniają więcej częstotliwości, ale mniej w nich widać i pracować w nich jest dosyć po prostu ciężko. Ja Wam bardzo dziękuję dzisiaj za uwagę. Mam nadzieję, że coś ciekawego wniosłem do Waszego stomatologicznego życia i oczywiście prawdopodobnie niedługo powstanie nowy webinar, w którym pokażę Wam nagranie z jakiegoś przypadku endodontycznego, w którym stosuję właśnie laser w celu aktywacji środków płuczących oraz pokażę Wam bezpośrednio, jak wykonać fotoaktywną dezynfekcję. Dzięki bardzo, do zobaczenia.